W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Witamy Cię na niegłowickiej ziemi, w parafii, do której należała kiedyś Twoja mama. I zapewne jest teraz z Tobą. Stoimy w miejscu symbolicznym. To symbol, jak niemożliwe może stać się możliwe. To przykład ciężkiej, odpowiedzialnej i jakże trudnej pracy duszpasterskiej. To wreszcie żywa historia naszej miejscowości pod nieustającą opieką Matki Bożej.
Pani Zosia tak pięknie wypowiedziała te myśli od nas, od całej parafii, że, że mnie już niewiele pozostanie, żeby cokolwiek dodać, ale ja również chcę wyrazić moją radość, że w ten piękny dzień, w którym gromadzi nas Eucharystia, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, staje wśród nas ksiądz neoprezbiter, ten, który chce być sługą tej Eucharystii, że zawsze z tego nieskończonego skarbca będzie mógł rozdzielać. Księże Pawle, Twoja obecność w jakiś sposób jest wyrazem więzi, jaką Cię łączy z naszą parafią. I chociaż nie mamy przez ostatnie dziesiątki lat kapłana, który by wyrósł, ale mamy kapłanów, którzy poprzez swoich rodziców, dziadków, wujków, dawali Tobie przykład wiary, umiłowania Kościoła, kapłaństwa. Dlatego cieszymy się i prosimy, niech Twoja modlitwa, potem Twoje błogosławieństwo będzie dla nas tym dobrem i tym bogactwem, którym będziesz się dzielił z wiernymi całe swoje życie.
Was mam jeszcze rodzinę i zawsze chętnie i miło tutaj przyjeżdżam. Ofiarę tej mszy świętej chciałbym sprawować w intencji was wszystkich, w intencji całej wspólnoty parafialnej. A na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie w niej uczestniczyć.
W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa Jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli poczynić przygotowania, żebyś mógł spożyć Paschę? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody, idźcie za nim. I tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną, gotową. Tam przygotujcie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, gdzie znaleźli, jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie.
Ofiarę uwielbienia. W tym wielkim sakramencie posilasz i uświęcasz swoich wiernych, aby ludzi mieszkających na jednej ziemi oświecała jedna wiara i łączyła jedna miłość. Przystępujemy do uczty sakramentalnej, abyśmy przeniknięci Twoją łaską stawali się podobni do Chrystusa, naszego niebieskiego wzoru. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. W swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Panie Jezu, spraw, abyśmy w wieczności radowali się pełnym udziałem w życiu Bożym, który w doczesności zapowiada przyjmowanie najdroższego ciała i krwi Twojej, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę, zgłodniałych do domu, ustaną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Gdzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: Siedem. I rozkazał ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy te siedem chlebów, dzięki uczynił, połamał je i dawał uczniom. A pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś tych, którzy jedli, około czterech tysięcy. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usłysz wołanie, witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy, oznajmił to swemu panu. Sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto, kto trwa we mnie, owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. We mnie zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój, mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
Którzy uczestniczyli w dzisiejszym nabożeństwie, rodzicom za przyprowadzenie dzieci, za sypanie kwiatów. Tak się zastanawiam, skąd wzięliście tyle kwiatów? Bo niby aż tak dużo nie ma, a dzieci i mamy całe reklamówki. Serdecznie Bóg zapłać. Dziękuję chłopczykom za piękne dzwonienie, panu strażakom za porządek, za prowadzenie. Dziękuję paniom, które nam śpiewały pięknie. Dziękuję pani organistce, panu kościelnemu. No i szczególnie dziękuję księdzu prymicjantowi, który tak pięknie przewodniczył, prowadził nasze dzisiejsze modlitwy. A w tej chwili będzie można otrzymać prymicyjne błogosławieństwo. Nie trzeba jechać do Rzymu, Rzym do nas przyjechał. Dzisiaj można otrzymać właśnie, ksiądz prymicjant ma taki przywilej, że Z racji mszy prymicyjnej może udzielić takiego błogosławieństwa. Więc teraz nie jest gorąco, nie jest chłodno. Będziemy podchodzić. Pierwszy może ministranci podejdą, ustawią się tutaj na dole, a potem będziemy wszyscy wierni.
I o Twoje błogosławieństwo. Wyciągnij nad nim prawicę swojego miłosierdzia i obdarz wszystkich pełnią Twojego błogosławieństwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę. O to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź jako mądrość do ludzi, przyjdź jak ślepemu wzrok. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako źródło pustyni, z mocą swą do naszych dusz. O, niech ta moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już.